Oczywiście gratulacje dla Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, który jako pionier podjął się tej wspaniałej inicjatywy. To pokazuje, że jest potrzeba w klasach 1-3 uprawiania sportu generalnie, nie tylko piłki nożnej. Oczywiście piłka nożna jest najbardziej popularna, ale słyszę też od innych dyscyplin sportowych, że jest ogromny problem z dziećmi, to znaczy brakuje dzieci, które chciałyby uprawiać sport, a to pokazuje, że w klasach 1-3 jest ten złoty wiek, gdzie dzieci mogą zarazić się chęcią do uprawiania sportu. I to jest taki pionierski, ale fantastyczny projekt, który widać, że wypalił, bo jest kolejny, ze 100 już jest 370 szkół, to znaczy, że to pączkuje i w przyszłym roku wspólnie z Dolnośląskim Związkiem będziemy ten projekt współrealizować.
Wymieniamy wiele problemów, z którymi mierzymy się w społeczeństwie, czy w systemowych rozwiązaniach, które oferuje edukacja w Polsce. Natomiast często zapomina się o tym, że też ważna jest rola rodzica i świadomość rodzica, a co za tym idzie też świadomość później tego dziecka, że aktywność fizyczna nie jest niczym złym, że to jest coś, co jest pożądane i co przynosi tylko i wyłącznie pozytywne skutki. Aktywność fizyczna jest pożądana w każdym wieku i tak naprawdę garstka ludzi będzie uprawiać ten sport profesjonalnie, czy to piłkę nożną, czy inne dyscypliny, ale amatorsko możemy uczestniczyć w tym wszyscy. Tak naprawdę to amatorski świat sportu kreuje i buduje masowość sportu, więc to na tym powinniśmy się skupić, do tego powinniśmy dążyć, a oczywiście z masowością sportu przyjdą też i wyniki sportowe, bo im większa podstawa piramidy, tym więcej później talentów, które wychwycimy i które będą przynosiły nam wyniki sportowe.
Znajomi marszałkowie czy działacze sportowi z innych województw pytali mnie o ten program. Widać, że ma to sens. Liczby, o których już przytaczaliśmy, czyli do dzisiaj zgłosiło się 370 szkół, ponad 40 tysięcy dzieci, więc robi to wrażenie. Udało się odbyć póki co 100 zajęć. Dzisiaj mamy setne zajęcia, 10 tysięcy dzieciaków. Ja z własnego doświadczenia, ponieważ uczestniczyłem w Bystrzycy, w miejscowości, gdzie do szkoły chodzi ponad 200 dzieci, blisko 80 osób wzięło udział w zajęciach. Moja córka w domu przez cały dzień opowiadała o tych zajęciach, ponieważ też miała to szczęście wziąć udział w tych zajęciach. Przez cały czas opowiadała i najbardziej żałowała, że trwało to tak krótko. Więc to świadczy o tym, że naprawdę dzieci potrzebują tego, że jest to inny wymiar sportu, inne pokazanie tego sportu przez osoby, które zajmują się tym na co dzień, więc na pewno to jest inne podejście, ale fajne jest to, że te dzieci zarażają się tym sportem, że widzą, że można go uprawiać inaczej, że to nie jest tylko zabawa w dwa ognie, ale można odbyć profesjonalny trening, co później też zachęca ich do kontynuowania tego treningu, do uprawiania sportu i to powinno być najważniejsze, ponieważ zdrowe dzieci, aktywne dzieci to są szczęśliwe dzieci.